Dzisiaj jest 16 września. Od 2 tygodni trwa nowy rok szkolny, prawda?
Prawda. Postanowiliśmy spytać naszych pierwszaków, jak podoba się w naszym gimnazjum.
Dlaczego wybrałaś nasze gimnazjum?
Nie wiem, chyba dlatego, że po prostu się trochę przyzwyczaiłam, są fajni ludzie, znam nauczycieli.
A co ci się najbardziej podoba?
Nie wiem, chyba atmosfera, że wszyscy są raczej zgrani ze sobą.
Co najbardziej podoba Ci się w naszym gimnazjum?
Wydaje mi się, że była to miła atmosfera i znajomości, które poznałem, ludzie, których poznałem tutaj w podstawówce.
Dlaczego wybrałaś akurat nasze gimnazjum?
Ze względu na to, że mam tutaj blisko i jest dosyć dobre.
Dlaczego wybrałaś nasze gimnazjum?
Ponieważ uczyłam się tutaj w podstawówce, była miła atmosfera i jest fajnie.
A co ci się najbardziej podoba?
<laughs> Wszystko.
Co najbardziej podoba Ci się w naszym gimnazjum?
Tolerancja i poziom integracji.
Co najbardziej podoba Ci się w naszym gimnazjum?
Na pewno nie kartkówki na polskim.
Dlaczego wybrałaś nasze gimnazjum?
Ponieważ chodziłem tutaj do podstawówki.
A co ci się najbardziej podoba?
No to, że mam niedaleko tutaj.